Tak więc udało mi się zmienić. I proszę, tutaj zaczynamy z takiej półeczki ładnej. I będziemy się kierowali tam, a potem do tego lasu. Tak więc wbijamy na ścieżkę i idziemy. Będzie to ostatni materiał, ponieważ no dzisiaj już jedziemy z tego miejsca z powrotem do naszej miejscowości. No i tak, postanowiłem sobie ostatni raz dzisiaj wyjść. Tam jest taki spalony dom, nie wiem czy widać. Mogę do niego ociupinkę wejść i wam go pokazać. W ogóle taka ciekawostka, bo dzisiaj sobie tak rozmyślałem, bo jak wszyscy na kanale raczej wiedzą, że gram w World of Tanks od już chyba pięciu lat, tak? Od dwa tysiące czternastego mamy dwa tysiące dziewiętnasty. No, ale konto miałem założone w dwa tysiące dwunastym. Teraz pytanie, dlaczego w dwa tysiące dwunastym założyłem konto, a zacząłem grać dopiero w dwa tysiące czternastym? No otóż powód jest prosty. Ja i mój ojciec nie umieliśmy kliknąć pobierz gry, bo to było na stronie jeszcze czołgista kropka p l, czyli na lekko innej stronie niż oryginalna Wargamingu. O, teraz będzie widać ten dom. No i z tamtego miejsca właśnie nie umiałem pobrać tej gry. I ogarnąłem, jak to się robi, dopiero w roku dwa tysiące czternastym i od tamtego momentu grałem. A szkoda, bo lubię czasami pooglądać sobie... A, spalił się ten dom. Lubię czasami pooglądać e, właśnie nagrania ze starego WOTA.